Hej, cześć siemanko ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale i dzisiaj widzimy się w modyfikacji versus TwinBots. Jest to modyfikacja, na którą jeden z moich widzów czeka od dłuższego czasu, więc chyba już nie powinienem przedłużać i w końcu nagrać tą modyfikację, dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. I lecimy już z samą modyfikacją. Klikam Enter, bo actually widzę, że w naszym menu mamy tylko samą Girlfriend. Nie mam bladego pojęcia, co w tej modyfikacji się pojawi, ale liczę na to, że będzie świetna. Weak Bot. Mamy trzy piosenki z tego, co widzę po lewej stronie. Keeping Up, Beat Bot, Beat Bot i Game Over. Więc co, lecimy od razu na hardzie, nie będę się powstrzymywał. Zobaczymy, co nas tutaj w takim razie... Są cutscenki! Beeps Cube that... Well, hopefully it's no one of those people that my dad hired to kill you. Haha, I think that's him over there. Jezu, nie zdążę czytać tych dialogów, one same się przełączają. Beatbot, ha? Cześć, boyfriend. Bebop? Be Beatbot? Uh, yep, to ja. And you must be girlfriend, boyfriend's girl. Ty musisz być dziewczyną chłopa... E, boyfrienda, girlfriend, boyfrienda, tak. Yeah, that's me. Okej. Jezu, nie nadążam. Hey, chill, I'm not the bad guy around here. Hey, spokojnie, jestem złym gościem tutaj. Hey, by the way, do you want to battle like you asked me? Hey, chcesz rapowej bitwy tak jak się o mnie o to pytałeś? Heck yeah, let's do it! Oh, no, just like I said, I'm not a bad guy, just want a little fun. He ignored my question. Huh. Sure, whatever, be if you're prepared. Beep. Bring it on! Jezu, jak fajnie wyglądają te cutscenki, chociaż szkoda, że gra sama za mnie pomija te wszystkie dialogi. Sam bym chciał to robić, bo ciężko mi tu nadążyć, ale w sumie spotkaliśmy... Garcello? Co robi tam Garcello? Down, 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 down. O! Zobaczcie, Rafi i Sarmento po prawo. Du, du. Ej, ale fajnie, podoba mi się ta modyfikacja. Du, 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 du. Wow, ej, widzę, że tu jest wiele postaci z innych modyfikacji. Spójrzcie nawet w tego. Na dół mamy Hexa, mamy jeszcze Whittiego i Carol nawet. I Pico nawet widzę obok Hexa, bo pomarańczowe włosy i ta fryzura rozpoznaję. Ale walczymy z jakimś twinbotem, który widocznie chciał z nami walczyć w rapowej bitwie, bo pytał się o to boyfrienda. No więc nadarzyła się okazja, let's go! Let's go, Twinbot! Yo, ale fajnie, podoba mi się to, podoba mi się to, że zmieniają mu się kolory oczu i buzi, jak właśnie klika daną strzałkę. Albo raczej... Nie, to tylko oczy, oka mu się zmienia, okej. To może mi się wydawało. Let's go. Keeping up. Ale zobaczcie w ogóle, jakie miasto jest za nami. Czy to jest jakiś, nie wiem, Nowy Jork albo coś w tym stylu? Ej, dobra, ale naprawdę dobrze mi się idzie. Let's go! dziewięćdziesiąt osiem procent.
Yo! Ale w ogóle te efekty, jakieś te flasze i tak dalej. A, bo teraz w ogóle, zobaczcie, że nam się kamerka całkowicie oddaliła, a już nie. Wow, naprawdę mi dzisiaj dobrze idzie. Jaka świetna muza. Wielkie dzięki za wspomnienie o tej modyfikacji. Wow. Ale fajna końcówka. Dobra, let's go. Szybkie czytanie dialogów. Hey, what? That wasn't bad. To nie było złe. I was just testing boyfriend if he still got the skills. Po prostu testowałem boyfriend, czy dalej ma to coś. Uh, you didn't know I'm the most epic challenger around here. Oh yeah. Well... How about another round? Co powiesz na drugą rundę? Uh, trust me, beat boy, you'll lose again. Znowu przegrasz. Bring it! Although I won't go easy on you this time. I have a bad feeling about this. Mam złe przeczucie na ten temat. Eh? Co to za nerd przed komput... Ej, dobra, już wie, ja już wiem, co tu się dzieje, co nie? Jakby, ja już to wiem. Gość ma obraz na nas z kamery z tego gościa. No w końcu BeatBot, to pasuje chyba, że ten gość jest robotem, prawda? Czyli to jest robot, gdzie kontroluje go jakiś nerd przed komputerem. Zresztą było widać po tej cutscence. Uwierzcie, oglądałem tyle filmów i różnych anime, że po prostu takie rzeczy to ja już przewiduję. Nie zdziwię się, jak to będzie prawda. Ale co jak ta piosenka musi być? Let's go! Ale trzeba przyznać, skilla ma. No ale tak jak powiedział boyfriend, przegrasz znowu. Dla pewności jeszcze klikam spację, czy nie będzie jakiejś nowej mechaniki. Już chyba każda osoba, która gra w F N F A i widzi jakieś nowe mody, to zazwyczaj sprawdza, czy pod spacją nie ma jakiegoś jakiegoś specjalnego dodge'a czy czegoś, bo w niektórych modach się to powtarza strasznie często. Jezu, jaki fajny beat! Yo! Dopiero teraz zwróciłem uwagę, że obok Surf stoi taki mini, mini ten Raf. Nie jest taki duży jak ona, tylko taki malutki. Yo! Let's go! O, dobra, teraz poleciał ciężej. To już może nie być takie proste. O, stary. O! Stary, wow. Teraz to się... Nie wierzę, że zrobiłem tylko jednego missa w trakcie tej, tego klikania.
Sorry za to moje D D D D. <laughs> Ale się wczuwam. Let's go. A ty, Garcelo, nie pal dalej tych swoich, kurde, papierosów tam w tle, bo znowu nam tu upadniesz trupem. Dosłownie. Ale muszę przyznać ten zachód słońca w tle, o Jezu, spokojnie. No nie, kolejny wyciąga na mnie podwójne strzałki. Widać, że jakiś nerd przed komputerem chyba ogląda mnie na moim kanale i wie, że nie lubię tych strzałek. Jakoś to przeklikałem. Bro! Cztery combo breaki, dziewięćdziesiąt procent. Jesus. Uh, Okej. Thank you really good, didn't even get tired. Jesteś naprawdę dobry, nawet się nie zmęczyłeś. Well, not even a sweat. Wow, what, co za legenda. Anyways, I ha have to go now. It's pretty late. Muszę już iść, bo jest naprawdę późno. See ya, Beatbot. You can contact us anytime if you like to have another battle. Awesome, bye. E, to jest dosłownie przypominanie scenki z Hexa. Z trzeciej piosenki. Też miał ten problem właśnie. E, o nie. Witaj, boyfriend. Dude, why do you really have to... Shut up, idiot. I'm the one who should talk here. Uh, Bebop, uh, who are you? What have you done to Beatbot? Co zrobiłeś z Beatbotem? <laughs> Personal stuff, you won't ever know me, but I know you, that's what matters. For now. You guys should leave now. Musicie stąd iść, ziom, teraz. I told you to shut up. How many times do I really have to hurt you? Powiedziałem, żebyś się zamknął. Jak dużo mam, często mam cię teraz ranić. You have to get through me first from a battle. You win, I let you guys go. Sounds like a deal? Uh... Hmm? Sure, go on. Great. Well, since this idiot won't shut up, looks like I have to do it. Wait, what? Co? Ty nerdzie... O! Cutscenka. Eee, Beatbot. Proszę mnie nie straszyć. Jezu, już myślałem, że zaraz na mnie wyskoczy jakaś tego. Oho. Czy on przejął kontrolę nad jego... Co ty robisz? Boyfriend widzę, że też zdziwiony. Co? Chwila, moment. Czy on mu wypruł serce? W sensie w sumie robocze serce. Error.
Chłop nam popsuł Beatbota. Co do... Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Huh? Uh, anyway, like I said, if you win, I let you guys go for now, but if you lose, it's game over. Chyba nie żartuję z tym przegraniem i załatwieniem nas, prawda? Więc chyba będę musiał podejść do tego naprawdę na poważnie. Aż gra złapała crasha na chwilę. Game over. Bro. Znowu klikam spację z <laughs> przyzwyczajenia. A teraz się okaże, że to jest coś w, stylu, w stylu piosenki z Among Usa, wiecie, tej ostatniej też było chyba, nazywała się Game Over. Że nie mogę zmisować ani razu, bo przegram. Już zmisowałem, więc żyję. Więc już chill. Nie, nie umrzemy od misa. Down, down, down. Musimy uratować Beatbota. Widzowie, trzymajcie kciuki. O. Down, down. A tak w sumie to może ktoś by chociaż podniósł to jego serce, które ten gość mu wypruł. Down, down. Girlfriend wzięła, byś to zrobiła. Down, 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 down. Let's go! Musimy ratować Beatbota. I w sumie już mamy noc, więc przydałoby się pospieszyć. Co jest? Wow, jest nawet, zobaczcie, jego hologramowa forma, w której widać, jak on porusza jego ciałem. No bo wiadomo, że tego gościa tutaj nie ma. On po prostu przejął kontrolę nad ciałem Beatbota. A tak przynajmniej insynuuje, ale... Skup się, Korner. Musimy pomóc Beatbotowi. To dopiero połowa piosenki, Jesus. Jezu, im więcej tych modów gram, to coraz jestem bardziej zdziwiony, jaką ma praktykę już w tej grze. Kiedyś to nie do wyobrażenia, żebym klikał tak w te strzałki. Jezu, ale co w ogóle zobaczcie tego chłopa, jak on ma tam okulary takie normalnie, jakby wiersy założył na oczy. W sumie pasowałoby to do, do sytuacji, co nie? Przejęcie kontroli nad ciałem. Full body control. <laughs> Ale zostaw biednego Beatbota, bo widzimy, że Beatbot to ma własną osobowość, to nie jest jakiś taki typowy robot, którego gość po prostu kontrolował jednak, jak myślałem. Tylko po prostu on jakby coś w stylu, wiecie, zhakowania go zrobił, zhakował go albo coś w tym stylu. Masz zostawić Beatbota, frajerze. Nie wierzę, że tak dobrze mi to kombo siada.
Let's go. Wow, let's go. Dłuższe combo. Dobra. Full focus. Korner. Musisz ratować Beatbota. Nie poddawaj się. Nawet jeżeli to jest long one. To już końcówka. Prawie koniec. osiemdziesiąt pięć procent i dwadzieścia dwa miejsca. No chociaż dalibyście mi końcówkę, no. No nie, no naprawdę? Ja tu się tak naklikałem, no mogliście dać mi jakiś ending, że go ratujemy, że mu pomagamy, no come on. Już mi przez sekundę myślałem, że będzie ending. A, no popsuł mi całe plany. O! Zobaczcie, mamy jeszcze jakąś... Czemu to jest jakaś wersja Lovebirds? A zobaczmy sobie to. Nie znam tego. O, zobaczcie, mamy też jakąś piosenkę. Jezu, no ale jestem załamany, myślałem, że będzie jakieś zakończenie. No ale jak w takim razie są jeszcze jakieś piosenki, to przejdziemy je sobie, co nie? Już żeby nie było, że coś pominąłem. No nie, no ja chciałem uratować Beatbota, no. W sensie teraz nie wiem, czy go uratowałem, czy nie. Mam nadzieję, że wszystko będzie z nim git. Ja chcę kontynuację tego moda. Dajcie mi kontynuację, chcę wiedzieć, czy, Twin, czy z Twinbotem jest ok. Zresztą teraz możecie napisać w komentarzach, widzowie, jak wy myślicie, czy uda, udało nam się uratować Twinbota, czy stało się najgorsze. To powinien być normalnie tutorial, który powinienem zagrać na samym początku. Jezu, ale w porównaniu do prędkości teraz trzeciej piosenki, to tutaj to mamy, nie wiem, slow motion jakbym nagle włączył w tym modzie. A to dalej jest hard. Jezu, co ja robię? Let's go, girlfriend. Du, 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 du.
I to nie tak, że miał teraz jakiś problem do Girlfriend, jak jej mówiłem, że mogłaby chociaż podnieść jego serduszko, bo może to zrobiła, ale wiecie, to w trakcie moda nie będzie widać, jak ona podchodzi do tego i to podnosi. <laughs> No come on. Dobra, mamy tą piosenkę za sobą, ale widziałem, że jeszcze mamy Keeping Up w wersji remiksowanej, więc też bym sobie przeszedł w sumie. Jak już mamy tą piosenkę, to czemu by nie? Pierwszą piosenkę warto było przejść, może jakiś fajny remix akurat będzie. Żeby nie było, że odcinek przy okazji będzie za krótki, bo widzę, że mamy i tak już piętnaście minut, to w sumie i tak już jest wystarczająco długi. Ale na sam koniec zagramy jeszcze remix. Jest i Beatbot! Dobra, uznajmy, że z Beatbotem jest wszystko ok, co nie, bo... Ty, ale w sumie by pasowało, zobaczcie, mamy... To zobaczcie, jakby była dalsza noc, jakby to było po tym właśnie, co było w trzeciej piosence, bo tam mieliśmy środek dnia, potem było zachodzące słońce i potem było, że jest noc, jak walczyliśmy z tym gościem, co przejął nad nim kontrolę, a w wersji remix już mamy jakby środek nocy. Beatbot, wszystko z tobą okej. To, to powinien być happy ending, co nie takie wiecie. Wchodzę na freeplaya i yo, Beatbot jest wszystko okej. Załatwiona sprawa, gościa nie ma, ja włożyłem sobie serce z powrotem do środka. Założyłem nową bluzę, bo nie ma tej dziury, którą miał po tym, jak wyrwał to sobie. Du, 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 du. Yo, ale możecie przy- powiedzieć, jak standardowo to mówię w każdym odcinku, która piosenka właśnie tutaj z modyfikacji wam się najbardziej podobała, bo mi szczerze, jakbym miał powiedzieć, no to wiadomo, że powiedziałbym trzecia, bo w końcu najlepiej mi się klikało strzałki, ale muszę przyznać, że naprawdę świetny beat tutaj siada w tej piosence, chociaż nie wiem, czy druga nie była nawet fajna, bo tam mi się beat najbardziej podobał. Du, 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 du. Czy to pierwsza właśnie tutaj była? Du, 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 du. Nie wydaje mi się, że to w drugiej tak fajnie mi beat siadł. Let's go i teraz będzie moja... właśnie. Yo, ale dzisiaj naprawdę mam dobrze. Dzisiaj naprawdę mam wprawę, że mi tak dobrze idzie klikanie. No, w tamtym momencie jak miałem cztery razy przedłużony ten moment, który tam klikaliśmy w trzeciej piosence, no to już w połowie straciłem na tempie i przez to też nie udało mi się tego dobrze przeklikać. Już po prostu aż palce mi uciekają od przycisku. Jakby tam były jeszcze może tak, nie wiem, trzy razy tamten dłuższy moment, to prawdopodobnie bym nawet zginął w tamtej piosence. Więc to nie byłoby za ciekawe, bo nie uratowalibyśmy Twinbota. Żegnaj. Chciałem powiedzieć, że żegnaj tego. Nasz tu bocie. Dobra. W takim razie co? To będzie tyle z tej modyfikacji. No chciałem happy endingu, chciałem jakiejś fajnej scenki na koniec. Ogólnie muszę przyznać, że akurat wygląd postaci w tych animacyjnych cutscenkach i tak dalej i tych wszystkich dialogach wyglądał naprawdę świetnie, ale brakuje mi końcówki, że nie było nic na koniec. Nie mieliśmy żadnej takiej fajnej końcówki. Dobra, w takim razie co? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzie- nadzieję, że odcinek wam się oczywiście spodobał dzisiejszy i widzimy się już w kolejnej modyfikacji z Friday Night Funkin' na moim kanale i mam nadzieję, że będą równie świetna, będą równie świetne jak ta.
To było tyle ode mnie, ja byłem Korner, dziękuję wam za obecność i mam nadzieję, że też zostaniecie z nami na dłużej, klikając przycisk subskrypcji i zostawiając ocenę pod tym filmem. Na razie!